Witam na kanale Auto i Oscyloskop. Na rynku pokazało się bardzo wiele ciekawych urządzeń, skopometrów. Jest to połączenie oscyloskopu i multimetru. Tym bardziej jest to bardzo fajne połączenie, ponieważ bardzo wiele tych skopometrów jest dwukanałowych. Więc mogę jednocześnie dokonywać pomiarów przykładowo dwóch czujników, dwóch sensorów jednocześnie na oscyloskopie, tym skopometrze. Było bardzo wiele ciekawych recenzji urządzeń firmy Owon. Faktycznie były to recenzje urządzeń z tej droższej półki od 1000 zł wzwyż. Myślę, że dla takich pomiarów diagnostycznych, szybkich, jeżeli nie mamy miejsca na warsztacie, a chcemy bardzo szybko stwierdzić, czy ten sensor, czujnik czy inny odbiornik w naszym pojeździe jest sprawny, tylko podejść do samochodu i podłączyć taki skopometr, to myślę, że to ponad 1000 zł to jest chyba zbyt, zbyt duża cena, bo wtedy możemy kupić oscyloskop podłączany do komputera i mamy o wiele ciekawsze funkcje pomiarowe i te wszystkie inne. W tym skopometrze Owon są linijki pomiarowe pionowe i poziome, co też bardzo dużo daje w takiej szybkiej diagnostyce. Podłączyłem urządzenie do map sensora, przekręciłem stacyjkę, przebieg pokazał mi się, że już coś widzimy. Pokazuje mi w tej chwili ciśnienie atmosferyczne. I w momencie, kiedy został odpalony silnik, zobaczyłem coś takiego, co widzicie w tej chwili. I mówiąc krótko, ten skopometr firmy Owon z tej dolnej półki kompletnie nie nadaje się do diagnostyki pojazdowej, bo jest bardzo czuły na wszelkiego rodzaju zakłócenia i one całkowicie zaśmiecają nasz przebieg, nie jesteśmy w stanie nic sprawdzić. Oddałem urządzenie, kupiłem inne urządzenie, które w tej chwili widzicie na ekranie. Dokonałem takiego samego podłączenia do czujnika MapSensora. Przekręcenie stacyjki, widzicie, już mamy przebieg, odpalenie silnika i całkowicie inny przebieg. Są minimalne zakłócenia, ale jesteśmy w stanie dokonać wstępnej diagnozy czujnika MapSensora.
Ja użyłem w tej chwili tylko jednego kanału, ale myślę, że przy używaniu dwóch kanałów te przebiegi będą czytelne. W następnych odcinkach, w następnych testach będę Wam dołączał również przebiegi z tego skopometru. Tak, żeby jeszcze dla ciekawości zmniejszyłem podstawę czasu do 20 milisekund na tym oscyloskopie, na tym skopometrze i widzimy równiutką falę. Wszystkie brzuszki są idealne, żaden nie odskakuje do góry. To wiemy, że nasz map sensor odczytuje podciśnienia z poszczególnych cylindrów i one są równe. Możemy dokonać jeszcze jednego pomiaru, takiego bardzo ciekawego, którego też bardzo lubię. Kiedyś o nim opowiem coś więcej. Należy wtedy przełączyć oscyloskop z DC na AC. Ściągamy wtedy z naszego przebiegu pod stałą napięciową i mamy same pulsacje, tak jakbym podłączył pulsometr. I widzicie właśnie w tej chwili przebieg. Te przebiegi nazywam diabełki. Kiedyś powiem coś więcej, ale naprawdę z tego przebiegu, już podłączając większy oscyloskop, możemy zobaczyć konkretnie otwarcie się na poszczególnych cylindrach zaworów wydechowych i zaworów ssących. I kiedy jest coś nie tak, to jest to widoczne na tym przebiegu. Poza tym, obserwując ten przebieg z dołu, możemy wstępnie stwierdzić brak podciśnienia, a to może być przykładowo uszkodzona uszczelka pod głowicą, zdiagnozować. Jest to bardzo krótki odcinek. W następnych odcinkach będę dołączał do materiału przebiegi z tego skopometru, tak żebyście mieli orientację, czy takie urządzenie jest przydatne, czy nieprzydatne, jak wyglądają przebiegi na takim urządzeniu. Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Wasza łapka w górę będzie dla mnie sygnałem. Te wiadomości, które staram się Wam przekazać, powiększają Waszą wiedzę w diagnostyce oscyloskopowej, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam na następne materiały.